Pani profesor, pacjenci często mówią, że leki odbierają kontrolę. Czy tak jest?
Tak, rzeczywiście pacjenci, jeden z zarzutów, jakie mają przeciwko lekom psychotropowym, to jest utrata kontroli. Ja myślę, że utrata kontroli, czyli samostanowienia, jest w ogóle bardzo taką obawą podstawową. Każdy się tego boi. I no, często pacjenci też tak myślą. Czy fakt, że te leki wpływają na psychikę, a nasza psychika jest właśnie jak gdyby tym, co stanowi o naszej autonomii, prawda? Więc ingerencja w tą sferę budzi obawy. Właściwie to jest zrozumiałe. Drugi powód może być jeszcze taki, że pacjent, kiedy znajduje się w ciężkim okresie zaburzeń psychicznych, czy tam w ostrej fazie zaburzeń psychicznych, psychozy czy depresji, zwłaszcza z objawami psychotycznymi, nie zdaje sobie sprawy z tego, że ta choroba ograniczyła jego samostanowienie. Stąd te leki są spostrzegane jako zagrożenie, a nie jako pomoc w wyjściu z psychozy czy z ciężkiej choroby.
Czyli tak naprawdę leki, tak jak pani profesor mówi, mają przywrócić kontrolę, a nie odebrać, tak?
Tak, leki w zasadzie przywracają kontrolę.